Nowe wieści o stanie zdrowia Ziobry. Szykuje się ważny moment. Zbigniew Ziobro zmaga się z nowotworem przełyku. W związku z chorobą wycofał się z życia publicznego i poddał niezbędnej terapii. W rozmowie z Super Expressem przyznał, że czuje się coraz lepiej. To daje mu nadzieję na pomyślne rokowania. Sytuacja rozjaśni się dopiero w listopadzie. Wówczas polityk przejdzie kluczowe badanie. Komisja Śledcza do spraw Pegasusa wezwała Zbigniewa Ziobrę na przesłuchanie. Wcześniej biegły ocenił, że stan zdrowia polityka suwerennej Polski nie uniemożliwia mu wzięcia udziału w posiedzeniu. Zdaniem eksperta może zeznawać, ale musi mieć zapewnione przerwy i ciepłą wodę do picia. Poseł powinien stawić się przed komisją 14 października. Zbigniew Ziobro czeka na ważne badanie. Czuje się coraz lepiej. Ziobro od wielu miesięcy zmaga się z chorobą nowotworową. W związku z tym poddał się terapii i zrezygnował z aktywności publicznej. Wkrótce przekona się, czy leczenie przyniosło oczekiwane skutki. Jestem dobrej myśli, bo czuję się coraz lepiej, przyznał w rozmowie z Super Expressem. Na kluczowe wieści musi jednak jeszcze chwilę poczekać. Dopiero w listopadzie będę miał badanie PET i wtedy będę miał jasną sytuację co do rokowań, wyjaśnił poseł. Odniósł się też do opinii biegłego, oceniając, że nie została odpowiednio przygotowana, ponieważ nie uwzględniała kluczowej dokumentacji. Komisja do spraw Pegasusa wzywa lidera suwerennej Polski na przesłuchanie. Po operacji pojawiły się powikłania, musiałem poddawać się zabiegom poszerzania odtworzonego przełyku, bo przestałem móc jeść, a nawet pić. Aktualnie przechodzę intensywną rehabilitację, by ustabilizować organizm i zacząć wracać do sił, powiedział Super Expressowi Ziobro. Czy mimo to stawi się na przesłuchanie? We wrześniu zapewniał, że w stosownym momencie zaprezentuje swoje stanowisko. Kilka dni przed wyznaczonym terminem wciąż jednak nie zabrał głosu w tej sprawie. W sondażu Rzeczpospolitej 51,7% pytanych oceniło, że Ziobro powinien się stawić, a 32,9% respondentów, że wręcz przeciwnie.